Witam Was serdecznie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, nowa, ja mam na imię Marta i jestem makijażystą. A dzisiaj mam dla Was filmik, który powstał przy współpracy z firmą ezebra.pl. Nie wiem, czy znacie taką firmę, nie wiem, czy znacie taką stronę. Jest to sklep internetowy, który w swoim asortymencie posiada bardzo dużo kosmetyków. Ezebra postanowiła rzucić mi wyzwanie. Czajcie? Mam cały karton kosmetyków, zdążyłam tylko otworzyć, ale nic więcej nie wiem, ponieważ kosmetyki są tutaj, zobaczcie, szczelnie zapakowane. Nie mam pojęcia, co jest w środku i mam zadanie wykonać dla Was <laughs> makijaż produktami, które są w środku. A z jakiej to okazji? Z okazji takiej, bo dostałam też takie pytanie po tym, jak pojawiłam się na Instagramie Insta Stories i zapowiedziałam, że taki film będzie nagrywany. Jeśli nie macie na moim Instagramie, tak jak zawsze to powtarzam, może jak zdarta płyta, ale wiele tracisz. O co chodzi? Będzie to jeden wielki teatr piękna, który odbędzie się między 9 września i będzie trwał do 15 września. Przejdźmy do paczuchy. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Jak dziecko na święta. Dobra. Jak widzicie, wszystko jest szczelnie zapakowane. Nic nie jest przeze mnie otwarte, a naprawdę miałam na to dużą ochotę, muszę Wam powiedzieć. Okej. Jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. Dobra, zobaczmy, co Ezebra mi przygotowała. Żadne z tych kosmetyków nie jest wybrane przeze mnie. Mam tutaj HD Liquid Coverage, jest z Catrice podkład, który kiedyś używałam i bardzo go kiedyś lubiłam. Paletka do konturowania Makeup Revolution. Będzie dobrze. Na razie się cieszę. Gorzej będzie, jak trafi się coś, co nie do końca mi pasuje. Okej, mamy bronzer z NYXa, z tego co widzę w dwóch odcieniach. To jest The Golden One. Pokażę Wam również swatche oczywiście. Bardzo, bardzo nietypowy odcinek zmalotestuje. Dobra, mamy The OC, czyli będą się różnić kolorkiem. Triple Baked Highlighter, też z Revolution. I już się cieszę, słuchajcie, bo nie próbowałam tej paletki z Revolution. Jest to Cranberries and Chocolate, więc liczę na to, że będzie wesoło i będzie fajnie. Okej, miałam tą paletkę, bardzo ją lubiłam, więc tym bardziej się cieszę. Okej, mamy również tutaj lamparcią paletę, którą niedawno chyba używałam nawet w filmie, z tego co pamiętam. Primer spray. Czas odpakować tu, co jest w środku, bo nie mam zielonego pojęcia.
Okej, mogę z tym żyć. O, glitter glue, dziękuję za to. Bo makijaż mam wykonać tylko i wyłącznie tymi produktami. Oj, nie wiem, czy nie będzie. Mamy Tinted Brow pomadę do brwi w odcieniu blond, może być za jasna. Mamy również Tattoo Liner. O, eyeliner, dobra. Mamy Face Studio Setting Powder. W większości też będzie to pierwsze wrażenie, widzę, co do niektórych produktów. Wow. Okej, dobra. L'Oreal True Match Korektor. Prime and Lock. <laughs> Uratowani. Okej. Eraser, korektor. Tusz do rzęs z Maybelline. Tusz do rzęs z L'Oreal. Jest, jest. Pomadki, pomadki, uwielbiam je z Maybelline. Pigmenty z Makeup Revolution. Dobra, wiem, co tu mam, więc zapraszam Was bliżej. Wykonajmy make-up. Ok, witam Was bliżej i zabieram się za tą pomadę i jest to Team and Frame w odcieniu, tak jak powiedziałam, blond. Nie używałam wcześniej pomady z NYXa, ale już widzę, że <laughs> będzie za jasna. Zaraz zobaczymy. Niewiele mi się chyba uda z nią podziałać ani zrobić. Więc będę musiała trochę oszukać, bo bez brwi sobie nie wyobrażam kompletnie tego makijażu. Jest totalnie dla mnie za jasna ta pomada, niestety nie dam rady nią wykonać brwi, ale żeby tak do końca nie być oszustem, przecież zawsze mogę wykorzystać cień z paletki. Zobaczmy sobie paletkę Cranberries and Chocolate. Liczę na to, że znajdę tutaj jakiś matowy brąz. Jest. Tak prezentuje się paletka Chocolate, nie, Cranberries and Chocolate. Ok, wygląda to w ten sposób. I tutaj w dolnym, nie, <laughs> sorry. Tutaj mam taki brąz i użyję go do moich brwi. Zanim przejdę do makijażu oka, chciałam Was poinformować, że właśnie na eZebra będzie taka promocja, jeśli jesteś fanką, fanem marki Makeup Revolution, to będziecie mieli super deal. Jeśli kupicie coś w tych dniach między 9 a 15 września z marki Makeup Revolution, to drugi produkt z tej samej firmy wyrwiecie aż 30% taniej. I to samo się tyczy, jeśli chodzi o moją ulubioną bazę, jak wiecie, Prime and Lock.
Baza pod cienie naniesiona i teraz zastosuję swoją ulubioną technikę, czyli naniosę pomadkę jako bazę na powieki. I mam tu z marki Maybelline i jest to 135 odcień. Najpierw położyłam bazę po to, żeby nie przebarwić powieki. Następnie rozcieram. Okej, wygląda teraz trochę creepy, ale nie przejmuję się tym i idę o krok dalej. W ogóle przekozacki kolor jest tej pomadki, strasznie mi się podoba. Ciekawe, czy będzie się dobrze na niej pracowało i rozcierało, bo przyznam szczerze, że pierwszy raz używam akurat tych pomadek jako bazy. Oczywiście, tak jak powiedziałam, biorę paletkę Cranberries and Chocolate i mam tutaj Sienna, taki odcień brązu, który daję w zewnętrznym kąciku. Kolejny odcień, który wezmę, jest to tutaj taki, powiedziała, jaśniejszy, bardziej taki w brzoskwiniowe tony wpadający. Żeby się zrobiło tak bardziej jesienno, to weźmiemy, szczerze powiem, że już kilka razy <laughs> miałam je w ręku, ale nigdy jeszcze ich nie próbowałam. Za to Glitter Glue z Revolution znam i uważam, że jest to świetny odpowiednik NYXa Glitter Primera, praktycznie identyczny. Biorę sobie odrobinę tego produktu i daję tutaj na całą powiekę ruchomą. Wow, ale ładnie wygląda ten kolor. Biorę jeszcze drugi jaśniejszy taki rose gold trochę pigment i dam go w wewnętrznym kąciku oka. On mi tutaj rozjaśni. No muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona, jak na razie to wygląda. Brakuje mi takiego ciemniejszego przejścia, a w tej paletce jest tylko taka zgniła zieleń i wolałabym jej nie używać.
<laughs> Zaczynają się delikatne schody. Zaraz zobaczę jeszcze w tej paletce, czy tutaj był ciemniejszy jakiś odcień, żeby przecieniować. No dobra, słuchajcie. No to biorę ten najciemniejszy brąz, który używałam tutaj i dam na dolną powiekę. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie, że takie sklepy robią takie większe akcje promocyjne i większe wyprzedaże tematyczne, ponieważ to zawsze jest z korzyścią dla Was. Ja się zawsze cieszę, jak mogę wziąć udział w takich akcjach, gdzie tak naprawdę to Wy możecie na tym fajnie skorzystać. Tym samym małym pędzelkiem wezmę ten odcień Wine. Jest to tak matowy bordo burak. I dopełnię dolną powiekę. Ale dzisiaj będzie mrocznie. Ale mi się zrobiły zielone oczy od tej kombinacji kolorystycznej. W tej paletce mam również taki odcień nude. Myślę, że będzie idealny, żeby dać pod łukiem brwiowym. Nie wiem, czy będzie widoczny. Może delikatnie zmieszam z Heavenly. To ma delikatny połysk, żeby delikatnie rozświetlić tą przestrzeń. Ok, wracam do Was. Przyznam szczerze, że pierwszy raz będę używać od marki Maybelline Tattoo Liner. Nie używałam wcześniej i posiada on taką końcóweczkę. O taką, dosyć precyzyjną. Zobaczymy, z czym to się je. No muszę Wam powiedzieć, że mam chyba nową miłość. Strasznie, ale to strasznie. Wiecie, jaką jestem fanką, jeśli chodzi o eyelinery w pisakach, ale to maleństwo jest niesamowicie precyzyjne. I co zauważyłam, bo mam taki natłok myśli w głowie, to to, że właśnie bardzo ładnie tym aplikatorem się narysowała ta kreska. Postanowiłam zrobić inaczej, troszeczkę ukryć tutaj na zewnętrznym kąciku tą kreseczkę i nie wyciągać ją w jaskółkę. Więc wytuszuję, no jest miłość. Jeśli szukacie fajnego eyelinera, to bardzo dobrze mi się rysowało nim kreskę, naprawdę bardzo fajny. Mam dwie maskary. Mam Maybelline, nie pamiętam, czy miałam tą maskarę, z taką szczoteczką, no w ten sposób.
I chyba użyję tej z L'Oreala, ponieważ już widzę, czekajcie, ostrość. Oh yeah, jest ostrość. Mamy tutaj Volume Million Lashes z L'Oreal i użyję tej z L'Oreala, bo wydaje mi się, że ma lepszą główkę. Ja bardziej lubię takie silikonowe i mniejsze szczoteczki. No muszę Wam powiedzieć, że coś niesamowitego. Dawno, <laughs> dawno mnie aż tak nie zachwyciła i nie podnieciła szczotka. Szczerze powiem, że chyba nigdy nie używałam. A zostaje ze mną na dłużej. No powiem Wam, że ładnie poradziło sobie, a ja mam naprawdę beznadziejne rzęsy. Okej, lasze on. I mam tutaj w paczuszce pierwsza baza, first base. Uznajmy, że jest to spray przygotowujący skórę do pierwszego etapu, jakim jest podkład. Użyjemy. Zobaczymy, jak podziała. Jeśli chodzi o podkład z Catrice, był to jeden kiedyś taki z pierwszych, lżejszych podkładów, który totalnie uwielbiałam. No ale z czasem pojawiło się 1000 innych podkładów na mojej drodze i dlatego jakby zrezygnowałam z jego użytku. Mam go w odcieniu 02 i on będzie dla mnie totalnie za jasny, więc użyję z Nyxa przyciemniacza, bo inaczej wyszłabym z tego interesu dzisiaj naprawdę nieciekawie. Pamiętam, że był to jeden z takich produktów, który miał bardzo fajne średnie krycie, ładnie wyrównywał i dawał mi ten taki efekt, wiecie, glow skin. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Nadal ma bardzo ładne krycie, ładnie wyrównuje. Pamiętam, że to był też podkład, który można było budować. Pamiętam tylko, że ilość kolorów chyba maksymalnie 4 odcienie są. To było chyba takie trochę najbardziej żenujące, ale ja zawsze lubiłam trójkę. Z kolei trójkę kupowałam, a na wakacje mieszałam sobie z czwórką. Ale czwórka była zawsze najmniej dostępna. Totalnie jedna warstwa mi wystarczy. Zobaczcie, jak ładnie wygląda na skórze. Bardzo ładnie wygląda na skórze. Okej, dobra. Bardzo się cieszę, że był w paczce akurat ten podkład. <laughs> Nie ukrywam, że mi ulżyło. No ale też nie miałam takiej pewności, czy będzie dobrze. Za to, jeśli chodzi o Perfect Match L'Oreal True Match, jest to dla mnie totalna nowość. Kiedyś miałam z L'Oreala, nie pamiętam, czy to był True Match. Pamiętam, że coś było z formułą tego korektora, że zmienili mu opakowanie, ale też niestety zmieniła się formuła. Teraz zobaczymy.
No ten jest zdecydowanie lżej kryjący, ale tak jak Wam mówiłam, pamiętajcie, zawsze możecie skorzystać z tego triku i po prostu poczekać, aż delikatnie korektor przeschnie, zanim go wtłoczycie. Widzicie? O tym mówiłam, że wystarczy poczekać, aż delikatnie przestygnie. Na każdy produkt jest sposób. Mamy podkład, mamy korektor, czas na setting powder. Nic mi to nie mówi. Face Studio od Maybelline Setting Powder, matujący. Trochę się boję, bo jestem bardzo przyzwyczajona, słuchajcie, do swoich pudrów. Zobaczymy, czy się da bejkować. Jest bardzo mocno matujący. Ma mega mat w finiszu. Ale bardzo ładnie wygładza skórę. Zobaczcie przed kamerą, jakie mam mega wygładzenie i taką cieniutką warstwą wchodzi. Powiem Wam, że zawsze ostrożnie podchodzę do testowania w ogóle, jeśli chodzi o pudry nowe, ponieważ jestem tak przyzwyczajona do Kat Von D Lock-It, że ciężko mnie zadowolić. Nie lubię, jak puder jest bardzo mocno matujący, ale lubię też, jak ma takie właściwości wygładzające. No powiem Wam, że bardzo pozytywnie mnie zaskoczył ten produkt, bo wygląda bardzo ładnie. Patrzę tutaj w kamerze i nie mogę uwierzyć, jak wygładzona jest ta struktura skóry, ale też buzia jest mega wygładzona. Kompletnie nie znałam tego produktu. Jest to dla mnie też nowość. I bardzo się cieszę, bo najbardziej czego się bałam, to mówię, oho, i w tej paczce będą rzeczy i co będzie, jak będzie buba. Takie kolorki <laughs> z Nyxa. Oczekujcie w ramach akcji Teatr Piękna właśnie też jakby jakieś tutaj zakupy będą i fajne promki też związane właśnie z marką NYX. Na pewno jeśli będziecie śledzić eZebrę, to myślę, że te akcje tematyczne będą podzielone, myślę chyba z dnia na dzień, ale wszystkie szczegóły będziecie mogli się dowiedzieć, jeśli będziecie obserwować. Mam tutaj odcień The Golden One i spróbuję użyć go jako bronzera.
Ten kolor się sino wydobywa na mojej buzi. Dlaczego? Zobaczymy jeszcze z drugiej strony. Słabo to widzę. Jeśli chodzi o ten odcień. Dobrze, że mam dwa. Tak wygląda The Golden One. A ja zdecydowanie chyba pójdę w The OC. Od samego początku wiedziałam, że wziąć The OC. Nie wiem, co mnie podkusiło. Więc wezmę jeszcze ten drugi odcień. Bronzery są bardzo mocno napigmentowane. Zdecydowanie ten drugi odcień będzie dla mnie najbardziej odpowiedni. Okej, zabieram się za tą paletkę, którą bardzo dobrze znam. Jest to jedna z lepszych paletek. Jeśli szukacie bardzo fajnej paletki, która ma w sobie róże oraz takie dwa rozświetlacze, no to dobrze trafiliście. Ja uważam, że marka Makeup Revolution robi przegenialne wręcz produkty do twarzy. Konturowanie, bronzery, róże. W ogóle mnie jeszcze teraz tak natchnęło, co by jakby wziąć właśnie taki róż i jeszcze tutaj. O. Nie? Pamiętajcie, że paletki są przeważnie wielozadaniowe. O, i może weźmiemy jeszcze ten róż i w nim. O, tak. Rozetrzemy tutaj od dołu. No, fajnie to będzie wyglądać. Czas na rozświetlacz i mam wielkie nadzieje w stosunku do tego produktu, ponieważ nie pamiętam, jak on wyglądał. Shit, jest złoty. Trochę za ciemny. Oj nie! Za ciemny. Dobra, biorę z tej paletki. Może żeby wydobyć jego potencjał po raz kolejny sięgniemy po NYX First Base. Uuu. Okej, bardzo bym powiedziała mocny i trochę za jasny dla mnie będzie ten rozświetlacz. Trochę mi tutaj zbyt chłodno wchodzi. Kurczę, ja miałam pigment i z niego nie skorzystałam. Śmiać się czy płakać? Czekajcie, zobaczymy jego kolor. Okej, weźmiemy ten pigment jeszcze. O tak, uratowani. <gasps> Uratowani. Czekajcie.
Tak, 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 tak. O tak, on ma ciepłe tony. Uratowani. O tak. <laughs> Tak, uratowani, uratowani. O, tak. Kinki, dzięki Ci Kinki z Makeup Revolution. Uratowałeś mi policzek. Czas na usta i wracam do tej pomadki, której używałam jako bazę i ją położę na usta. Uważam, że te matowe pomadki Super Stay od Maybelline to są jedne z lepszych pomadek matowych, które mam, chociaż znacie moją obsesję dotyczącą innych pomadek, ale te są równie dobre i leżą bardzo cienko i są bardzo trwałe. A ten odcień skradł moje serce. Piękny jest. Podsumowując, co warto kupić na promocji w eZebra, jeśli chodzi o Teatr Piękna? Co mi dzisiaj pasowało, co tak nie do końca mi pasowało? Zacznijmy od tych pomadek, które mi się pierwsze rzucają w oczy. No jeśli szukacie super pomadek do ust, które wyglądają pięknie, soczyście, utrzymują się długo, dążą do matu, no ja jestem wielką fanką matowych pomadek, no to muszę Wam polecić z Maybelline Super Stay. Odcień, który dzisiaj wygrał moje serce, to jest odcień 135, który mam na ustach i wygląda po prostu fenomenalnie. Dziewczyny, brąz na jesień na ustach, tak jak najbardziej tak. Okej, podsumowując dalej, co warto kupić? Bardzo, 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 bardzo na tak. Maybelline Tattoo Liner. O tak, muszę Wam powiedzieć, że jestem zakochana w tym produkcie i odkładam go tutaj do takich bestsellerów, bym powiedziała. Bardzo, bardzo miło mnie zaskoczyły i ja szczerze powiem, nie wiem czemu nie używałam, a jeden z tych pigmentów uratował mi życie. Chodźcie tutaj, maluszki. Są to pigmenty od marki Makeup Revolution i na tej promocji możecie skorzystać właśnie kupując jeden taki pigment, drugi dostaniecie 30% taniej. Uważam, że jest to fajna promocja, z której możecie skorzystać. Pigmenty sztos. Jeśli chodzi o korektor, no nie jest to stopień krycia, który wiecie, z malo lubi, ale jeśli szukacie korektora, który jest lekki, który wygląda lekko, ale ma ten pigment, przyznajcie szczerze, że aż tak mocno nie przebijają zasinienia w okolicy mojego oka, no to True Match z L'Oreala też jest fajną alternatywą. Kolejna rzecz, która okazała się być super odkryciem, no to powiem Wam szczerze, że Volume Million Lashes od L'Oreal. <laughs> Ja nie wiem czemu ja jakoś tak szerokim łukiem omijałam <laughs> zawsze tusze L'Oreala. A niesłusznie, bo przyznam szczerze, że ta szczoteczka naprawdę robi robotę i jak będziecie chcieli skorzystać, to polecam Wam serdecznie ten tusz do rzęs.
Naprawdę wygrywa wiele. Jeśli chodzi o tą paletkę z Makeup Revolution, to jest Cranberries and Chocolate. Ja pamiętam, jak kiedyś ją dostałam i od razu ją odłożyłam jakby do oddania, czy też na jakieś większe rozdanie ona poszła. I muszę Wam powiedzieć, że jak korzystam z tej mojej techniki, gdzie najpierw nakładam kolorowe bazy, a potem pracuję paletkami Makeup Revolution, to pracuje mi się, no nie wiem, niebo a ziemia, a gdy pracuję na samych bazach paletami Makeup Revolution, to tak nie do końca czuję ten flow. Natomiast kolorystyka jak najbardziej, jeśli szukacie właśnie takiej kolorystyki typowo jesiennej, brązy, ciepłe brązy, jak wiecie, no ciepłe brązy to ja. Więc ja kocham ciepłe brązy. To jeśli chodzi o ciepłe brązy, to Wam serdecznie polecam. Też możecie wyrwać ją na promocji. Nie dogadamy się, jeśli chodzi o Triple Baked Highlighter, ale wiem, że występuje on w różnych odcieniach, więc na pewno ten nie będzie dla mnie dobry i dla większości z Was też nie. No chyba że do opalania ciała, jeśli masz opaleniznę, no to może gdzieś, gdzieniegdzie w makijażu można użyć takich kolorów, natomiast do mojej twarzy nie. Jestem za blada. Jak wiecie, recenzja paletek Makeup Revolution zwierzęcych już była na moim kanale i tak jak podsumowałam, bardzo dobrze mi się z niektórymi pracowało, z niektórymi gorzej, z niektórymi lepiej, natomiast ta paletka zdecydowanie wyląduje dla Was na rozdanie. No i kochani, wielki comeback, jeśli chodzi o HD Liquid Coverage. Kolejny podkład, który wleci na listę moich ulubionych tanich podkładów drogeryjnych, ponieważ, no zobaczcie, jak on wygląda na mojej twarzy. Przypomniałam sobie wszystko, za co go tak strasznie kochałam, a jestem teraz taka na siebie trochę zła, bo go olałam, ale przyznam szczerze, że ja już nie mam tych poprzednich swoich buteleczek, bo już mi się przeterminowały i wywaliłam, tym bardziej jestem wdzięczna za ten podkład, bo jest on naprawdę fajny, w przystępnej cenie. Po dłuższym czasie już mogę teraz coś powiedzieć na temat tego pudru. Jest on zdecydowanie dla mnie zbyt matowy, ale wiem, że z drugiej strony jest tam masa dziewczyn, które szukają niekoniecznie świetlistego wykończenia, a są moje kochane fanki, które kochają Total Matte, jeśli chodzi o twarz. I myślę, że ten produkt jest naprawdę wart Waszej uwagi. Ja go kompletnie nie znałam wcześniej, jeśli chodzi o Maybelline Face Studio Setting Powder, a muszę przyznać, że za wielki plus mu dam za te wygładzenie, za współpracę ze światłem studyjnym, za kamerę. No i jak widać nie bieli twarzy, wręcz bym powiedziała fajnie dostosowuje się do koloru podkładu i nie zmienia, on nie powoduje, że będziecie mieli efekt flashback. Postanowiłam na koniec zrobić dla Was fajny zestaw kosmetyków do wygrania. W rozdaniu pod tym filmikiem będą dwie paletki, będzie jedna zwierzęca, druga będzie Reloaded, aż dwa korektory z Maybelline Eraser, dwie pomadki, których dzisiaj nie używałam, 130 oraz 05 z Maybelline oraz dwa korektory L'Oreal True Match. By było nie wszystko, jeszcze dorzucę Wam do puli tusz Maybelline. Dorzucę Wam również tą pomadę z NYXa w prezencie i I ten cały zestaw kosmetyków poleci do jednej osoby. Jak zwykle zostawcie kreatywną nazwę dla tego makijażu. Jesienny zachód słońca, bądź też smoky eyes albo zmalowamp. Najbardziej kreatywna <laughs> odpowiedź oczywiście zgarnie, słuchajcie, taką pulę kosmetyków, więc warto, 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 pamiętajcie, komentujcie. A żeby wziąć udział w moim rozdaniu, trzeba zostawić komentarz pod tym filmem, trzeba kliknąć łapkę w górę i trzeba przede wszystkim być moim subskrybentem, bo o tym czasami zapominacie, a ja to sprawdzam. Pani, dzisiaj Wam już pięknie dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia i do następnego. Trzymajcie się, hej!